Nie jest zbiegiem okoliczności, że jedna z najplenniejszych naszych odmian otrzymała nazwę produzent. Jest to pszenica ozima przede wszystkim dedykowana do uzyskiwania bardzo wysokich plonów. Bardzo istotnym jej atutem jest ponadprzeciętna zimotrwałość na poziomie cztery i pół. Jeżeli dodamy do tego doskonałe A-klasowe parametry ziarna, czyli wysoką liczbę opadania oraz zawartość białka, wówczas uzyskamy odmianę niemal idealną. Sami widzicie tutaj po ziemi, ziemia jest jeszcze świeżo spękana, nawet się nie zabliźniła. A mimo wszystko plantacja, jak zresztą widać, wygląda naprawdę świetnie. Produzent świetnie sobie poradził z, i z przymrozkami, jak i z suszą. Jak widzimy, roślina wykształciła sobie bardzo fajne korzenie włośnikowe, które właśnie odpowiadają między innymi za pobieranie wody z głębszych warstw gleby. Dlatego też tak wygląda plantacja. Roślina, jak widać na górze, na liściach, jest w bardzo dobrej kondycji, jest zdrowa. Nawet pod światło nie widać żadnych zmian chorobowych. Cały dół jest bardzo zdrowy, nie widać tutaj też zmian żadnych chorób posuszkowych ani fuzaryjnych, więc i ta odporność na choroby jest potwierdzona. Dobra. Przypominam, że my jako firma startujemy w plebiscycie Izydory dwa tysiące dwadzieścia. Zachęcam Was do udziału i do zagłosowania na stronie izydory kropka com.